Zadania na spokojnie. Rok 2025, matura podstawowa, zadanie 21. Mamy taki trójkąt, w którym jeden bok ma AB 11, drugi ma 12 i kąt ma 60 stopni. I pierwsze, co mamy ocenić, czy jest on równoramienny. No, gdyby był równoramienny, no to to jest tylko jedna szansa. Albo ten trzeci bok AC ma 12, albo ma 11. Tak? No bo tu mają 11 i 12, to innego wyjścia nie ma. Trzeba też popatrzeć, co się dzieje z tymi kątami, z tym czerwonym i z tym niebieskim. No to pierwsza rzecz. Czy jest możliwe, żeby ten trzeci bok miał 12? Gdyby miał 12, to taki trójkąt musiałby mieć na dole takie same kąty, więc kąt niebieski miałby też 60 stopni. A jak niebieski miałby 60 stopni i ten przy wierzchołku B, no to ten czerwony też musiałby mieć 60 stopni, więc by był to trójkąt równoboczny, co przeczy założeniu, że to jest 11 o 12. No dobrze, to więc może czy można odwrotnie zrobić, żeby ten bok AC miał z kolei 11. No nie za bardzo 11, bo wtedy kąt czerwony i 60 stopni byłyby równe. A skoro byłyby równe, to miałoby razem 120. I znowu według tego samego pomyślunku, tak, niebieski miałby stopni też 60, więc byłby trójkąt równoboczny, wbrew temu, że tu mamy 11 i 12, więc ani tak nie pasuje, ani tak nie pasuje. No skoro nie pasuje nigdzie, no to nie może być równoramienny, nie ma żadnych szans. Trochę to opowiadane, bez zbędnego rysowania, ale myślę, że chyba to jest w miarę jasne. No to co? Pole trójkąta. Najlepiej było mieć taki wzór, który wykorzystuje te nasze dane. I jest taki wzór. 1 druga a razy b razy sinus alfa, gdzie a i b są sąsiednimi bokami. No mamy 11, 12. No i alfa to jest ten kąt między nimi. No to świetnie. To co będzie? P równa się 1 druga razy 11 razy 12 i razy sinus 60 stopni. A no to super. To co dalej robimy? A uprościmy sobie to. I będziemy mieli, że pole równa się 66, bo 6 razy 11 razy no, pierwiastek z 3 przez 2, bo taki jest sinus 60 stopni. No to znowu sobie uprościmy cyk i cyk i zostanie nam 33 pierwiastki z 3, czyli dokładnie to, co ma nam zostać. No to koniec zadania. To wszystko. Dziękuję za uwagę.